Witam serdecznie. Słuchajcie, u mnie zima, a jak zimno, to trzeba się czymś grzać. Powiem Wam, ile w styczniu moja pompa zużyje energii elektrycznej, czy daje radę. Yy, bo w sumie u mnie mrozy są już od pierwszego stycznia cały czas, nie odpuszcza, ani jednego dnia nie było plusowej temperatury. Temperatury u mnie są tak w dzień jak teraz, jest fajnie, słoneczko świeci, panele są zasypane, ale to mniejsza z tym. Temperatury jest tak minus pięć, minus osiem w dzień, no i w nocy tak minus dziesięć, minus piętnaście, czyli minus dwadzieścia jeszcze chyba nie widziałem tutaj, ale wiem, że w okolicy gdzieś tam Suwałk na przykład takie temperatury były, czy też w okolicach Lublina. U mnie tak do osiemnastu, dziewiętnastu widziałem najwięcej na term- termometrze. No ale to też nie o tym. Na początek może jakąś taką wstawkę pokażę Wam, jak to tutaj u mnie wygląda. Jezioro, yy, bo jest zamarznięte. Jest trochę rybaków, wędkarzy bardziej, no bo potem oni się obrażają, jak się na nich mówi rybacy, więc wędkarze, ale nie za wiele, nie za wielu, tak? Yy, no i co? A u mnie to tak wygląda, jak wygląda. Jak Wam na przykład pompa padnie, bo wiecie, to wiele osób interesuje ten temat, czy pompy ciepła dają radę w zimę, czy nie dają. Ta zima akurat pokaże faktyczne takie pobory prądu w norm-, przy normalnej zimie, tak? No bo jeżeli są teraz od stycznia, przewidywana pogoda do końca stycznia jest na pewno będzie to samo, czyli mamy prawie dwudziesty, czy nawet już dwu-, nie, dziewiętnasty chyba dzisiaj, dokładnie nie pamiętam, albo dwudziesty, w każdym bądź razie niedziela. I pewnie zaraz będziecie oglądali ten film, więc do końca stycznia też będzie cały czas u mnie zimno. Podobne temperatury, a ponoć ma być też jeszcze bardziej zimno. No i tyle, tak? Jak wam, tak jak wam mówiłem, pompa padnie, to można tak trochę żartobliwie ogrzewać się w inny sposób. No a jak zimno w domu, no to zawsze można rozpalić ognisko, położyć na przykład taki ciuk siana czy też słomy, na który można usiąść i się grzać, nie? Nie ma złego tego, co na dobre by nie wyszło, szczególnie dla naszego zdrowia. A to jest chyba najważniejsze, prawda?
No, a jak słuchajcie, zmarzniecie przy ognisku, to możecie wtedy sobie na przykład napuścić wody do takiej bali, rozpalić też tam ogień, tutaj w tym palenisku, akurat u mnie w takim. I jak wskoczycie tam, to też nie zamarzniecie. Z tym, że musicie jeszcze mieć jednego człowieka, który będzie co jakiś czas wam tutaj podkładał. Ale dacie radę. Ale to tylko tak pół żartem, pół serio oczywiście. No i słuchajcie, ogólnie zawsze dobrze mieć, nieważne czym byście się ogrzewali, czy to gazem, peletem, czy tym, to jakieś zapasowe drugie źródło ciepła dobrze jest mieć. Czy to będzie kominek, czy to będą też jakieś, nie wiem, z dwa grzejniki elektryczne, będziecie wtedy się ogrzewali na przykład czystym prądem, o ile on będzie, no, czy też jakimś słoneczkiem na gaz, tak? No dobrze to mieć coś takiego gdzieś pod ręką. Ja na przykład mam, mam kominek, tak? Ale w tym kominku powiem wam szczerze, że w tym roku jeszcze nie paliłem. Paliłem na Boże Narodzenie, bo mój kominek jest bardziej tak dla rekreacji, a nie do tego, żeby ogrzewać nim dom, tak? No i minęło te dwadzieścia dni stycznia. Średnio pompa brała trzydzieści kilowatogodzin na same centralne ogrzewanie, czyli na same ogrzewanie domu, a z wodą tak trzydzieści pięć do czterdziestu, zależy czy tej więcej wody bierzemy, używamy, czy trochę mniej, tak? Jak, jak to jest w życiu, różnie bywa. Raz się siedzi w wannie, a raz się bierze prysznic, więc tej ciepłej wody wtedy idzie mniej, ale wodę zostawmy, bo to jest po prostu od tego zależne, ile jest osób, jak długo się kąpiecie i tak dalej i tak dalej, więc najbardziej to pewnie ludzi interesuje, czy ta pompa właśnie zdaje egzamin. Ja wam powiem <clears throat> jedną rzecz, bo kto ogląda i interesuje się takimi tematami o pompach ciepłych, no osoby, które mają pompę i też są zainteresowane, czy to będzie wszystko u nich chodziło i da radę i ile na przykład zapłacą rachunek za styczeń, nie mając na przykład fotowoltaiki w starym systemie, czy też po prostu nie mając w ogóle fotowoltaiki, bo często mamieni są czymś takim, że jak macie pompę, no to będziecie mieli małe rachunki i nie będziecie prawie nic płacili za ogrzewanie. No to jest totalną nieprawdą, tak wiecie, no zawsze będziecie płacili, czymkolwiek będziecie się ogrzewali, to zawsze będziecie płacili. Na dzisiaj wam powiem szczerze, że tak jak pomyślę, to chyba węglem byłoby najtaniej się ogrzewać, a wiadomo, że są mrozy, więc trzeba się ogrzewać i trzeba wiedzieć, że pompa bierze więcej energii przy takiej pogodzie, jaka jest obecnie. To jest proste i logiczne i to nieważne, czy to będzie pompa ciepła, czy to będzie piec na pelet, kocioł na gaz, czy coś tamkolwiek jeszcze innego, to tego ciepła do domu wepchać, żeby tam była temperatura powiedzmy dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy stopnie, trzeba wepchać więcej, tak? Więc każde źródło ogrzewania więcej weźmie opału. Tak samo pompa. Jak wam mówiłem, moja e, średnia zużycie te od pierwszego stycznia to jest trzydzieści kilowatogodzin na same ogrzewanie.
Czyli trzydzieści dni, liczmy, że tam będzie trzydzieści dni w styczniu, więc styczeń zamknie się u mnie poborem samej energii na ogrzewanie dziewięćset kilowatogodzin. Mój dom nie jest duży, sto dziesięć metrów mam powierzchni, ogólnie sto, ale mam jeszcze kotłownię ogrzewaną, to maszynownię, czy jak tam zwał, tak zwał. To mam sto dziesięć metrów ogrzewane. Dom nie stary, zbudowany zgodnie z W T dwadzieścia jeden, czyli tam w miarę ocieplony. No i takie zużycie jest, jakie jest, czyli przy takiej pogodzie jak teraz, w dzień minus pięć, siedem, osiem, dziewięć, w nocy minus dwanaście, piętnaście czy tam osiemnaście, czyli średnio zakładamy, że ta temperatura jest w styczniu, będzie gdzieś tak minus dziesięć, myślę, że średnia wyjdzie na pewno, no to moja pompa chlaśnie dziewięćset kilowatogodzin. Licząc teraz, że musiałbym za to zapłacić po złoty trzydzieści powiedzmy, no to dziewięć to jest dwadzieścia siedem, tysiąc sto, prawie tysiąc dwieście złotych. Teraz to każdy musiałby sobie prze-, przeliczyć, czy, czy ile mu pójdzie peletu na podobny metraż domu, y, ile mu tam pójdzie gazu, ile za to zapłaci i czy to jest tanio, czy drogo. No nie wiem, tysiąc dwieście złotych za taki zimny miesiąc, no to jeden powie, że strasznie drogo, no ale czymkolwiek bym się ogrzewał, to musiałbym to kupić i więcej tego wrzucić, więc też bym miał jakieś tam troszkę większe rachunki. To chyba proste i logiczne, tak mi się przynajmniej wydaje, nie? No i tyle, no co tutaj wam więcej m-, mogę mu powiedzieć jeszcze? Czy pompa w ogóle daje rady? Pamiętajcie, pompa to urządzenie elektryczne, które ma grzałki, większość, chyba tam jedna czy dwie firmy jakieś, które produkują pompy, są bez grzałek. E, ale to mniejsza, zostawmy. Zakładamy, że większość pomp ma grzałki, które po prostu, e, w temperaturach niższych się załączają. Dlatego też zużycie energii jest większe niż zazwyczaj. E, ja pamiętajcie, że tutaj już przeżyłem zimę, kiedy miałem kilka dni po minus trzydzieści, to było jakieś trzy albo cztery lata temu i pompa też dawała rady. To, że więcej weźmie energii w takim zimnym miesiącu, to normalne, ale przynajmniej może każdy będzie mógł zobaczyć i popatrzeć na to, co tam handlarze obiecują wam, że będziecie płacili malutkie rachunki. Nie. Zima, ta zima szczególnie, mam nadzieję, że będzie długa i, i mroźna, pokaże ludziom, że mając pompę ciepła, rachunki trzeba płacić. I to, czy to będzie tysiąc złotych za styczeń, czy komuś może weźmie mniej, bo pamiętajmy, że u mnie tutaj w tej północno-wschodniej Polsce cały czas trzyma mróz, ale gdzieś na zachodniej granicy Polski wiem, że tam już są odwilże, także tam jest cieplej, tak? Ale pewnie te odwilże też wcale nie są takie dobre dla pompy, bo wtedy ona często robi defrosty ze względu na to, że jest duża wilgotność powietrza. I T P, i T D, tam nie będę już wam też ściemniał, nie?
E, I tutaj każdy musi się ogólnie z tym liczyć, że pompa każda, czy to powietrzna, czy gruntowa, poradzi sobie w zimę przy dużych mrozach. To nie ma problemu, po prostu włączy grzałki, ale rachunki trzeba będzie zapłacić większe. Ale to porównując do innego opału, to jest to samo, bo czymkolwiek byście się nie ogrzewali, to niestety trzeba tego opału więcej, więc koszty będą wyższe. Ale przynajmniej e, najważniejsze, żeby właśnie ludzie zrozumieli, że pompa też potrzebuje energii, że jak są mrozy, to ona tej energii bierze więcej i rachunki będą wyższe. I nie będzie dwieście czy trzysta złotych, tylko przykładowo tysiąc albo jeszcze więcej, bo to pewnie zależy też od ocieplenia domu, wiadomo, od y, pompy, jakiej, jaka jest, czy lepsza, czy gorsza, czy bardziej wydajna, czy mniej wydajna, copy, sropy i te inne y, bzdury. Najważniejsze moim zdaniem, aby to działało, a jak działa, to reszta wszystko inne jest nieważne. Każdy powinien się liczyć z tym, że jak jest zima, to ma być zimno, a jak jest zimno, to tej energii trzeba więcej i po prostu wtedy trzeba więcej zapłacić za ogrzewanie domu. To proste i logiczne. I tyle w temacie. Także yy, nie wiem, czy tak Wam trochę to wytłumaczyłem i powiedziałem Wam dobrze. Trochę może śmiesznie, może nieśmiesznie, ale yy, najważniejsze, że pamiętajcie, można się z tej pompy śmiać, albo ją mieć i mieć wszystko gdzieś, z tym, że w zimę trzeba troszkę z kieszeni wyjąć geldu, z, znaczy się pieniążków więcej niż w zimę, kiedy zima jest ciepła. A ja mam nadzieję, że takie zimy jak ta będą częściej. Chciałbym naprawdę, bo po prostu jest bardzo fajnie. Eee, I tyle w temacie. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, ładna pogoda, idźcie na spacer dla zdrowia. Lepsza taka zima, pamiętajcie, niż jakaś chlapa, taka jak było zawsze, nie wiem, jesienno-wiosenna pogoda, błoto i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze raz. Pozdrowionka.